Cześć, dzisiaj zapraszam Was na prezentację najnowszej obudowy komputerowej w ofercie marki Krux, czyli będzie to Krux Helio. Więcej o niej za chwilę, dokładne ceny macie w linkach w opisie filmu na wstępie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Małe obudowy od Kruxa są fajne. Sam wybrałem obudowę Krux Vaco, kiedy składałem komputer dla córki. Zależało mi na jak najmniejszych gabarytach, żeby komputer nie zajmował przestrzeni, a do Krux Vaco zmieściły mi się wszystkie komponenty, łącznie z chłodzeniem procesora typu All-in-One i wyposażonym w chłodnicę o rozmiarze 240 mm. Podobnie jest z Krux Helio. Jej wymiary to 408 mm wysokości, 370 mm długości, a szerokość to 220 mm. Waga to nieco ponad 4 kg. Niewielka obudowa pomieści płyty główne micro ATX i mini ITX-y, pełnowymiarowy zasilacz ATX do 170 mm i klasyczne chłodzenie powietrzne, gdzie zapas na chłodzenie procesora to aż 175 mm, czyli więcej niż w niejednej większej obudowie. Nie ma problemu z dużymi kartami graficznymi. Przestrzeń to do 320 mm i moja stara, ale jara karta testowa Aorus GTX 1080 weszła bez problemu, nawet po dołożeniu kolejnych wentylatorów z przodu. A do obudowy wejdzie ich sporo. Co prawda na start dostajemy tylko jeden wentylator o średnicy 120 mm umieszczony z tyłu i nie posiada on efektów RGB. W tym miejscu zmieścimy też wentylator o średnicy 140 mm lub chłodnicę 120 mm. Na obudowie zasilacza wejdą dwa wentylatory 120 mm, na froncie 320 lub 3 140, na górze 2 razy 120 lub 2 razy 140 i właśnie chłodnica o wielkości 240 mm. Na dyski mamy też dwa miejsca. Pierwsze jest na samym dole obudowy i jest to demontowalna klatka. Pomieści jeden dysk 2,5 cala, jeden 3,5 cala jednocześnie lub dwa dyski 3,5 cala. Drugi slot, tym razem tylko na dyski 2,5 cala, jest na przykręcanym elemencie pod dużym wycięciem na backplate. Pomimo niewielkich wymiarów, porządkowanie kabli nie sprawiło jakichś większych problemów. Tacka płyty głównej jest wystarczająco gruba, a zabezpieczający panel boczny również sprawia dobre wrażenie. Z tyłu miejsce na zasilacz i 4 porty rozszerzeń. Od spodu wyjmowany filtr na zasilacz, dystanse zabezpieczone piankami i śruby do demontażu klatki na dyski. Od góry magnetyczny filtr przeciwkurzowy, a od przodu bardzo ładny panel wykonany z drewnianych lameli. Podobny widzieliśmy w dużej obudowie Krux Palum. Pod lamelami przewiewny filtr przeciwkurzowy. Panel sterowania znajduje się na boku obudowy. Mamy tutaj USB typu C, gniazdo mini jack, port USB 3.0, dwie kontrolki, reset i większy przycisk włącznika. Ponad panelem okno z hartowanego szkła mocowane na zatrzaski. Co prawda w obudowie zabrakło chociażby pasków z rzepami do porządkowania kabli i gumowych wkładek na przepustach, ale ogólnie jakość materiałów w tej cenie jest niezła. Kultura pracy jest ok, na pulpicie obudowa jest praktycznie niesłyszalna.
Podczas grania nieco głośniejsza, lecz wciąż jest przyzwoicie. Natomiast jeden wentylator to trochę za mało i karta graficzna, jak i procesor miały przeciętne wartości temperatur. Pomogło dodanie dwóch wentylatorów z przodu. Temperatury podzespołów nieco spadły, ale kosztem wzrostu hałasu obudowy o kilka decybeli. Ok, podsumowując, obudowa bardzo niewielka, a jednocześnie da się tam zmieścić całkiem sporo, bo i dość wysokie chłodzenia procesora, czy nawet chłodzenia cieczą, do tego całkiem potężne karty graficzne. Co prawda wszystko jest tam dość mocno upakowane, ale jednak dało radę to pomieścić. Odnośnie systemu chłodzenia, to moim zdaniem jest on tutaj do rozbudowy. Przydałby się jeszcze chociażby jeden wentylator z przodu, najlepiej dwa lub trzy, żeby mieć taki kompletny obieg powietrza, ponieważ jak widzieliście w prezentacji, jeśli był tylko fabrycznie zamontowany wentylator z tyłu, no to karta graficzna troszeczkę się grzała. Po zwiększeniu obiegu powietrza było o ładnych kilka stopni mniej, natomiast dokupienie wentylatorów nie jest kosztowne, więc patrząc na fakt, że obudowa kosztuje dwie stówki, a jest ładnie wykonana, mamy front z drewnianymi lamelami, no to jest tutaj całkiem ok. Gdybyście chcieli sprawdzić aktualne ceny i promocje na ten model, no to linki macie w opisie filmu. No i zbliżając się do końca, jeśli dobrze się oglądało, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Możecie też napisać komentarz, czy udostępnić ten film dalej. Warto również subskrybować, żeby być na bieżąco. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.
Zapraszam do sprawdzenia oferty partnerów kanału Dream Machines, laptopy dla graczy, akcesoria gamingowe i nie tylko, X4Race, ręczne hamulce do kierownic. Linki do oferty w opisie filmu.